Witaj, nieznajomy. Co mogę dla ciebie zrobić? Potrzebujesz jedzenia, ubrania, a może porządnego łyku gorzałki? Marlo sprzeda ci wszystko, czego możesz potrzebować na wybrzeżu.
Kim jesteś?
Jestem Marlo, najlepszy handlarz na wybrzeżu.
Przecież ci powiem.
Od Ardei aż po Cape Dan. Najbardziej interesują mnie kosztowności. Srebro, złoto, klejnoty. Wezmę wszystko.
Skąd bierzesz swoje towary?
Mamy w miastach ludzi, którzy dbają o nasze zaopatrzenie. Kiedy przyniesiesz nam trochę kosztowności, dowiesz się, kto to taki.
Co robisz z tym złomem?
Wiem, jak go zamienić na błyszczące monety. Ale te są nam teraz bardzo potrzebne, więc przynosząc mi towary, wspierasz słuszną sprawę.
Czy tu na wybrzeżu jest jakieś miejsce, gdzie można pohandlować?
Mogę ci udzielić tej informacji, ale nie za darmo.
Tu nam właśnie powie ciekawe rzeczy. Tyle, że... Który nam... On chyba nam powiedział, że ten... Przy tej wieży... Przy tej latarni, znaczy się ma to złoto buntowników.
Co się znajduje na bezdrożach wybrzeża?
Większa część wybrzeża jest opanowana przez bandytów. Szefem gangu jest niejaki Ortega. Ma swoją siedzibę w jaskini na północy. Trafiają tam wszystkie łupy, więc jeśli chcesz się wzbogacić, warto tam zajrzeć.
Może później.
No wiesz co, na razie to za bardzo nie będę się do Ortegi pchać. Reddock! Siema wszystkim! To jest fajnie arena. Się pobijemy, ale najpierw z Javierem pogadamy.
Jesteś tu nowy, prawda? W ostatnim czasie do Reddock przybyło wielu uciekinierów, ale ciebie nie kojarzę.
I...
Wypędziliśmy orków z Ardei.
A więc tobie to zawdzięczamy.
Level up!
Dobra robota. Od tej chwili wszystkim zajmą się nasi ludzie. Jeśli chcesz nam jeszcze pomóc, jest parę spraw.
Jesteś tu dowódcą?
Mam największe doświadczenie, jeśli chodzi o walkę z orkami. Przypuszczam, że to czyni ze mnie kogoś w rodzaju przywódcy tego miejsca.
Nosisz zbroję paladyna.
Byłem paladynem, zanim orkowie wygrali wojnę. Walczyłem za króla w ostatniej bitwie pod Vengardem. Teraz jestem zwykłym uciekinierem, jak wszyscy tutaj.
Ojej, to nam opowie?
Powiedz mi więcej o wojnie.
Nie ma o czym opowiadać, przyjacielu. Kiedy my, paladyni, straciliśmy magiczną moc i wyczerpaliśmy zapasy magicznej rudy, nie mieliśmy szans. Staliśmy się łatwą ofiarą dla orków.
Jak mogę wam pomóc?
Jest wiele możliwości. Przejdź się po obozie i porozmawiaj z ludźmi. Musimy się przygotować do rewolucji w Cape Dan.
Co wiesz o Xardasie?
Nie więcej niż inni. Podobno zbratał się z orkami. Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej, spróbuj u ich szamanów. Jedyny problem polega na tym, że nie chcą gadać z ludźmi.
Potrzebuję broni.
Tak jak my. Niestety jest pewien mały problem.
Jak zawsze.
Nasz ostatni kowal zginął w walce.
O, dobra.
Od tamtego czasu nasza kuźnia jest opuszczona. Jeśli znasz kogoś, kto mógłby zostać naszym kowalem, przyślij go do nas.
Opowiedz mi o tej rewolucji.
W miastach Myrtany rządzą orkowie, ale ukrywają się tam również buntownicy. Kiedy nadejdzie właściwy czas, wezwą wolnych ludzi i niewolników do walki. Jeśli chcesz nam pomóc, musisz znaleźć tych ukrywających się buntowników.
Jak się nazywa buntownik ukrywający się w Cape Dan?
Działa wśród niewolników z Cape Dan, aby zachować w tajemnicy swoją tożsamość. Mam nadzieję, że jeszcze go nie znaleźli. Nie powiem ci, kto to jest. Nie znam cię wystarczająco dobrze.
Cham.
Ale jeśli zdobędziesz jego zaufanie, powiedz mu, że Javier przysłał cię na pomoc.
Cham, prostak. Ty. Chodź, idziemy na arenę.
Hej, wyglądasz na osobę, której zdarza się oberwać. Co powiesz na mały pojedynek na arenie?
Come on.
Chcesz stanąć przeciwko mnie?
Tak naprawdę to nie. Jesteś tu wśród przyjaciół. My, ludzie, musimy trzymać się razem w walce z orkami. Potrzebny mi trening, a ty wyglądasz na godnego przeciwnika. Niech Norris wyjaśni ci zasady walki, a potem możemy zaczynać zabawę.
Oj, tam zasady walki, chodź ty.
Spotkajmy się na arenie.
No dobra, zobaczymy, na co cię stać.
Tam zasady. Zasady są po to, żeby je łamać, nie?
Chodź tu.
Więc najlepiej ich nie znać. O, oż ty, dziadu.
Dobra. No, walki tutaj są wyjątkowo proste, więc nawet nie ma co się trudzić. Chociaż w sumie nie mam żadnej zbroi, ale to i tak jest proste. Dobra. Ten chyba jeszcze chciał się bić.
Na twoim miejscu nie zapuszczałbym się zbyt głęboko do tych jaskiń.
Co jest nie tak z tymi jaskiniami?
Nie miałem trafić.
Jeszcze ich do końca nie zbadaliśmy. Podobno gdzieś na wschodzie jest drugie wyjście. Niestety, w jaskiniach po wschodniej stronie roi się od bestii.
Czym się tu zajmujesz?
Stoję na warcie. Obserwuję.
Oj!
W wolnym czasie trenuję na arenie.
Popsuło się.
Chcesz się ze mną zmierzyć na arenie?
Czemu nie? Mały trening nie zaszkodzi. Ale najpierw powiedz Norrisowi, żeby wyjaśnił ci zasady walki na arenie.
Pierdoły!
Walcz ze mną na arenie.
Dobrze, ale pamiętaj, że to przyjacielski pojedynek. Spotkamy się na arenie.
Tam będzie zasad słucham. A idź ty.
Przekonamy się.
Giń, giń.
Niemożliwe.
No niemożliwe, jak to się stało? O, tam. Trochę złota miał. Ty.
Wygrałeś walkę.
Really?
Dobra robota, masz talent. Jeśli będziesz kiedyś potrzebował towarzysza, który walczyłby u twego boku, pamiętaj o mnie.
Okej, przyda mi się gościu do rozwalenia tej kopalni. No, czy tego tunelu, oczyszczenia go. No, teraz możesz mi wyjaśnić zasady walki.
A, nowy!
Czym się tu zajmujesz?
Dbam o nasze siły w Reddock. Cały czas ćwiczymy, aby jak najlepiej przygotować się do bitwy z orkami. Ten odgrodzony teren to plac ćwiczeń.
Pokaż mi, jak się walczy.
Dobra. Pokażę ci, jak się posługiwać bronią, jeśli udowodnisz, że jesteś przydatny dla naszego obozu.
Co mam dla ciebie zrobić?
Nasza kuźnia jest od wielu dni zamknięta, a walczyć z orkami trzeba tak samo często, jak kiedyś. Jeśli przyniesiesz nam 5 paczek broni, bardzo się przysłużysz naszej sprawie.
Dobra, to już skąd wezmę 5 paczek broni, to już nie muszę się pytać. Jak ktoś jeszcze ma do mnie jakiegoś questa? No, temu powiem, że oczyszczamy tę jaskinię.
Niezła walka. Położyłeś mnie bez trudu. Proszę, weź tę miksturę leczniczą. Dzięki niej wyleczysz rany.
Dankę, ale ja tego nie chcę. To.
Zajmę się stworzeniami z jaskiń po wschodniej stronie.
Oszalałeś, przybyszu? Lepiej się dobrze przygotuj, jeśli chcesz mieć jakiekolwiek szanse.
Smartness!
Nie. Dobra, to chyba... Nie, wszystkie questy, które mogłem zebrać. Nikt na mnie jeszcze nie ma żadnego questa, nie. Dobra. Dobra. To idziemy najpierw oczyścić te dziki, znaczy zabić te dziki, tych orków. Przy okazji poszukamy paczek broni. Dobra, dobra, dobra. Rosa, rosa. Jest tu gdzieś rosa? Jest, 3, ale zawsze coś. A, 4.
Gdyby to było takie łatwe.
Oj, ściemnia się.
Wątpię, czy masz rację.
Dobra. Pierwszy patrol jest... Znaczy, no pierwszy patrol jest tutaj. Tak samo jak dziki. Jest taki fajny trik, że można zrobić dwa questy za jednym zamachem. Tylko sobie zapiszę tutaj. Wszystkie dziki ściągamy. Wszystkie dziki, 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 chodźcie. I za mną, gonić mnie. I podchodzimy z nimi do orków. A wilka nie chciałem. No to wilk nam jeszcze pomoże. Chodźcie wszyscy. No dobra, to wilk się pobije. A nam pomogą orkowie. Chodźcie, orcy.
Tu jest jeszcze więcej tych bestii. Te bestie nigdy się nie nauczą.
Tu są paczki broni. Ej. No bić ich, głupie orki. No co za debile. No i się bijcie. Ja sobie pozbieram tutaj. Dobra. Wy się tam bijcie. Ja idę zobaczyć, jak tam wilkowi poszło. O, widzę, że bardzo wyrównana walka. Pomogę trochę wilkowi, nie będę taki chamski. Giń, giń ty. Oj, się o korzeń zablokowało. Giń. Dawaj, Bezi, dawaj, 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 no. I teraz w tym momencie lepiej zabić wilka. Wilk jest o wiele groźniejszy od... Właśnie. No i teraz wilka. Dzika. O, dziku. No.
O, widać, orkowie już sobie poradzili z ostatnim dzikiem. Mamy level up. Tutaj są na razie tylko mięsa. O, rosa. Okej, i możemy się pobawić z orkami. Orki. Dobra, jeszcze trochę. No ja jeszcze save sobie zrobię. A mi się język plącze. Dobra. Zwiadowca. Chodź. Fuck, dobra. Nie, nie bij mnie! Kurde. Jeden zwiadowca poszedł, teraz drugi. Prościzna. Oprócz tego, że mnie teraz dwóch goni, to było proste. Dobra, pozbieram sobie od nich kuszę, żeby już do mnie nie strzelali z kuszy. Teraz taki bajer. No ty nubie! Nie, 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 nie. Taki bajer, co zrobimy, o. Nie lubię go stosować, ale czasami trzeba. Taki pomysł. Nie mogę przestać. Czy jakbym przestał, to i tak byście mnie chcieli zabić, więc jaki cel? O! Ściągnij na mnie. Giń ty. Dobra. No i dobijamy. Jeszcze jeden, który tam leży. Śpij, idź spać. Dobranoc. Dobra. Orkowie zabici. Pozbieram sobie ten złom od nich i ja na razie kończę nagrywanie. Sprawdzę sobie, jak to wszystko wyszło. O, no to roślina lecznicza. Pyk. Okej, więc ja sobie tu zrobię save'a. Save'a. Save'uj się. Dobra. Więc na razie.